Witam Was w miejscu ważnym, niesamowitym, szczególnym we Lwowie, bo nie ma innego miejsca jak Katedra Lwowska Najświętszej Marii Panny, a ze mną proboszcz, ksiądz prałat Jan Nikiel, człowiek, który w tej katedrze jest już wiele lat i wie tyle, że warto tych kilka słów będzie posłuchać. Księże Janie, ja mam takie pytanie, jak się to stało, że te miejsce, ta katedra przetrwała tyle set lat, czas komunizmu i dzisiaj?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To najważniejsza rzecz, że ten kościół, kościół katedralny, był zawsze czynny. Warto nam wiedzieć, że przed wojną w archidiecezji lwowskiej było czynnych około 1500 kościołów i kaplic. Po wojnie zostało tylko 12. Niekiedy był otwarty jeszcze jeden kościół. O Lwowie wiedzieli wszyscy Polacy, także i ci, którzy żyli w Rosji. Znane są sytuacje, w których przyjeżdżali z Petersburga, z innych miejsc, bo wiedzieli, że tutaj jest kościół łaciński, że tu można się wyspowiadać, tu można przyjąć sakramenty święte. Ówczesny proboszcz powojenny, ksiądz biskup ojciec Rafał Kiernicki, wszystkich tutaj przyjmował i udzielał sakramentów. Do dzisiaj wspominają te właśnie babcie, które przeżyły czas komunizmu, że przychodziły tutaj ze swoimi wnukami, przebierały ich w kościele i przy zgaszonych światłach odbywała się pierwsza spowiedź, pierwsza komunia święta. To są chwile, które są ważne dla dziecka i dla rodziców na całe życie. Warto cenić to, co mamy, wolność religijną, możliwość spotkania z Bogiem, doceniać obecność Chrystusa w każdym kościółku, który jest na polskiej ziemi. Dlatego bardzo się cieszę, że przyjeżdżają tutaj pielgrzymi, przyjeżdżają także i turyści i mogą zajrzeć do tej katedry, która pamięta i Jana Kazimierza, ale także i tych wszystkich, którzy przez wiele lat tutaj przychodzili, modlili się i wiarę swoją wyznawali i przetrwali.
Księże, jesteśmy w kaplicy.
To jest kaplica, która jest dla kanoników. Oni tutaj się przebierali, tutaj mieli swoją zakrystię i w tych obecnych czasach jest to kaplica, w której ubiera się do mszy świętej ksiądz arcybiskup Mieczysław Mokrzecki.
Z katedry lwowskiej, u stóp Matki Boskiej Łaskawej. Żegnam Was, lajkujcie, piszcie komentarze i wędrujcie ze mną dalej po Kresach.
Z Bogiem.